Cześć wszystkim, <laughs> z tej strony Light. E, Ten film powstał ze względu na to, że kończymy nagrywania już na YouTubie, kończymy wszystkie live'y na YouTubie, bo i tak zasięgi spadły, a jeszcze wcześniej zrezygnowałem z nagrywania na YouTube. E, Więc cieszę się, że mogłem z wami współpracować przez te około sześć lat chyba nawet, od dwa tysiące dziewiętnastego do dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W sensie generalnie to i tak, i tak dwa tysiące dwudziestego trzeciego, no ale trudno. No ale teraz tak naprawdę kończę to, co wszystko było. E, Dziękuję każdej osobie, która była na tych live'ach, jako moderacja, czy jako widz, brała udział w moich różnych konkursach, turniejach. To było dla mnie zaszczyt. E, Myślę, że przejdę na, przejdę na Twitcha, a jak nie, no to oficjalnie się już tak totalnie żegnamy. Ale żegnamy się z platformy YouTube. E, Było miło współpracować z wami. Mam nadzieję, że, że po prostu będziecie pamiętać dobre chwile, które były kiedyś, których już raczej nie będzie. Ale cieszę się, że mogłem współpracować z naprawdę dość czasem dużą, ale też małą popularnością kanału. I co mogę powiedzieć? Życzę wam dobrego, dobrych tam innych kanałów, tak, subskrybowań, bo pewnie oglądacie, oglądacie kogoś innego. Nie gracie też pewnie Fortnite'a jak kiedyś. Też przestałem grać Fortnite'a, bo to już nie to samo co kiedyś. Ale co? Yy, ja byłem Light. Do zobaczenia gdzieś indziej albo w ogóle już. Trzymajcie się. Cześć. Pa.